Jakby ktoś się zastanawiał, jak zimujemy karpie koi w oczku wodnym. Przede wszystkim pompę, która jest najniżej w oczku, wyciągamy prawie że pod powierzchnię, żeby nie mieszała nam zimnej wody z ciepłą wodą. Woda przy gruncie, jeżeli oczko ma na przykład 1,5 metra, powinna mieć 5 stopni. Więc nie mieszamy z zerówką, która jest przy powierzchni. Oczywiście wszystko chodzi cały rok. Druga rzecz, okrycie filtrów na zimę, żeby nam nie zmarzły. Tutaj w środku jest filtr ciśnieniowy z lampą UV o wydajności 25 tysięcy litrów zbiornik. Tutaj mamy samoróbkę przepływową, tak? I to wszystko nam wraca do oczka. Na razie w oczku są 4 sztuki po 40 cm ładnych kojów. Na wiosnę dojdzie jeszcze 12 sztuk. W razie informacji proszę pisać.